Najwyższe władze Związku Sowieckiego i władze komunistyczne w Polsce. Wzywam was, obrońcy Kresów, którzy przyjęliście na siebie ciężar obrony wschodnich granic Rzeczypospolitej, zdradziecko napadniętych w pamiętnym dniu 17 września 1939 roku, którzy uparcie w nierównych bojach walczyliście za niepodległą ojczyznę. Wzywam was do apelu! Was wzywam, żołnierze Korpusu Obrony Pogranicza, którzy pierwsi stawiliście bohaterski opór armii sowieckiej najeżdżającej Polskę w sojuszu z hitlerowskimi Niemcami. Wzywam pojmanych obrońców Lwowa i Grodna, Lidy i Wilna, Równego i wielu innych miejscowości zajmowanych przez Armię Czerwoną, oficerów Szkoły Podchorążych Rezerwy Artylerii z Włodzimierza Wołyńskiego, żołnierzy Grupy Operacyjnej generała Wilhelma Orlik-Ruckmana i oddziałów Wojska Polskiego przebijających się na przedmoście rumuńskie, lotników i marynarzy. Wzywam was do apelu! Wzywam was, jeńcy Kozielska, Starobielska i Ostaszkowa, oficerowie Wojska Polskiego, policjanci i inteligencja polska, którzy pomimo trudów niewoli, przesłuchań, indoktrynacji i propagandy zachowaliście wysokie morale i nie daliście się złamać oprawcom NKWD. Wzywam was do apelu! Wzywam was, oficerowie Wojska Polskiego, żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariusze Straży Więziennej, Straży Granicznej i Policji Państwowej oraz innych organów państwa polskiego zamordowani w katowniach Charkowa, Tweru i Smoleńska, w Lesie Katyńskim oraz innych nieznanych dotąd miejscach. Wasza męka i śmierć nie były daremne, nie uległy zapomnieniu. Oddaliście życie w imię miłości do ojczystego domu, w imię Polski niepodległej, suwerennej i demokratycznej, która zachowa was w wiecznej pamięci. Wzywam was do apelu! Do was wołam, zamordowani przez sowieckich oprawców generałowie Józefie Konstanty Olszyna-Wilczyński, Stanisławie Haller, Leonardzie Skierski, Leonie Bilewicz, Aleksandrze Kowalewski, Kazimierzu Orlik-Łukowski, Franciszku Sikorski, Konstanty Plisowski, Piotrze Skuratowicz, Bronisławie Bohatyrewicz, Henryku Minkiewicz, Mieczysławie Smorawiński, Admirale Ksawery Czernicki, poruczniku Janino Lewandowska. Wzywam was do apelu! Wzywam was, duchowni różnych wyznań, którzy w Wigilię 1939 roku wywieziono w nieznanym kierunku. Was, którzy przepadliście bez wieści i was, którzy zmarliście w obozach z wycieńczenia i ran. Do was wołam, księżę prałacie pułkowniku Czesławie Wojtyniak, kanclerzu kurii biskupa polowego oraz majorze Boruch Steinberg, naczelny rabinie Wojska Polskiego. Wzywam was do apelu! Do was wołam, deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani morderczą pracą ponad siły, umierający z głodu, mrozu i chorób. Was wzywam, skazani zesłaniem na lodowate brzegi Syberii oraz rozpalone stepy Kazachstanu. Jedyną winą było to, że byliście rodzinami oficerów Wojska Polskiego. Wzywam was do apelu. Mężowie i ojcowie, synowie i bracia, najbliżsi nam krewni, wy, co pozbawieni szans walki z bronią, polegliście na nieludzkiej ziemi w tajemnicy przed całym światem, pozbawieni mogił i zadeptani przez oprawców. Przedstawiciele regionu łaskiego, którym prochom nie było dane wrócić na ojczyzny łono. Pułkowniku Władysławie Kaliszek, podpułkowniku Stefanie Rychalski, podpułkowniku Franciszku Bednarski, poruczniku Janie Łączyński, podporuczniku Janie Jędrzejczyk, komisarzu Aleksandrze Andrzeju Her, aspirancie Teodorze Gałązka, aspirancie Wincenty Bartkowiak, aspirancie Władysławie Cieślak, aspirancie Władysławie Cłapa, aspirancie Janie Gajda, aspirancie Józefie Klocek, aspirancie Wacławie Kozłowski, aspirancie Feliksie Krawiecki, aspirancie Wacławie Kulka, aspirancie Jakubie Łukasik, aspirancie Feliksie Mielczarek, aspirancie Kazimierzu Pokraka, aspirancie Janie Reszka, aspirancie Stanisławie Marcinie Weinberg, aspirancie Marianie Pełczyński, aspirancie Władysławie Nowak, aspirancie Piotrze Pałuchowski, aspirancie Anastazy Libera, aspirancie Stefanie Tabachowicz. Wzywam was do apelu! Do was zwracam się potomni, pochylając w zadumie i szacunku głowy w miejscu poległym na wschodzie, którzy do końca pozostawali wierni ojczyźnie.
Broń. Do salwy. Gotowość. Strzelba. Salwą. Pal. Salwą. Pal. Salwą. Broń. Na pas. Broń. Bezpiecz. Broń. Szereg, droga wprost. Marsz.